Mamo, mamo, mamo! Co się stało? Czy mogę iść dzisiaj do koleżanki? Yy, tak, możesz, ale jesteśmy razem i chciałabym z tobą też czas pospędzać. No proszę! O, no dobrze. Tato, podwieziesz mnie? Taksówkę weź. Okej, wezmę taksówkę. Tylko koleżance odpiszę. No dobra, przyjdę do ciebie, ale muszę niestety taksówką. Nie taksówką, autobusem. Autobusem? Tak. Weź może sto czterdzieści pięć? Tak, dobrze. Czy ja słyszałam, że Martyna idzie do koleżanki? Mamo, czemu pozwoliłeś Martynie iść do koleżanki? Bo jest duża i może z tobą, ja bym musiała twojej koleżanki z tobą poczekać, ale ja też jestem duża. Nie, kochanie. No dobrze, to ja idę, wezmę jakieś jedzenie i pakuję się. Będziecie gdzieś szedły? Tak, pójdziemy gdzieś. Gdzie? Do akwaparku. Mamo! Och, ona żartowała. Tak, żartowałam. Nie, nie żartowałam. No dobra, nie żartowałam. Pójdę się przebrać. Okej, najpierw zdejmę te ubranie. I teraz nałożę tamto. Okej. Jest. I teraz jeszcze to. Wezmę mój nowy plecak. Mamo, mogę dziesięć złotych? Tak, o nie, weź sobie. Dzięki, mamo. Nie ma za co, kochanie. Wezmę też jakąś przekąskę. Przesuń się, przesuń się. Chipsy będą idealne do koleżanki. A wy pościelcie łóżko. Nie mów mi, co mam robić. Dobrze. Dobrze, mój maluszku. Nie mów do mnie maluszku. Oj, dobrze. <clears throat> No dobra, telefon i pieniążki wystarczą. No to ja idę do autobusu. Pa, mamo. Pa, kochanie. Okej, jadę na dół. Jestem.
Kto to? Cześć Martyna. Cześć Emilka. Jak tam twoja siostra? Dobrze. Wiktoria. Tak? To jest moja koleżanka. Fajnie. A do mnie może przyjść? Zapytaj mamę. Posprzątaj swoje rzeczy, proszę. Chcemy trochę porządku. Dobrze. Chodź do salonu. Gdzie? Chcesz poznać moich rodziców? Już ich kiedyś widziałam, ale bardziej. O, cześć Martyna. Hej, dzień dobry. Mm, czy Martyna może zostać na noc? Raczej nie, bo <clears throat> twoja mama Martyna pisała, że jutro yy, wracacie do domu. Tak, wracamy. No to jesteś głodna? Tak, jestem trochę, ale nie muszę. No dobra, mamo, odgrzejesz nam spaghetti? Odgrzeję wam coś. Dziękuję. A może chcesz się pobawić kulkami? Nie, dziękuję. Dziękuję za propozycję. Dobrze. Moja siostra kolekcjonuje kauczuki. Fajnie, ja też kiedyś kolekcjonowałam. Usiądź sobie w kuchni. Idziemy dzisiaj na ten basen? Tak, jestem przygotowana, mam kostium na sobie. O, mama dzwoni. Pójdź odebrać. Martyna usiądzie tu obok mnie. Nie wiem, może. Ja, ty ma, ja mam dzisiaj w ogóle wizytę u dentysty. Wiem o tym. Tak, mamo, już jestem u Natalki. Mhm. No to Emilka to była inna koleżanka, to jest Natalka. Okej, a Emilka to się, to jest y, siostra Natalki. Tak, są rodzice. Buziaki. Mua. Pa, mamo. Okej. Zobaczymy, czy usiądzie obok ciebie. Mm. O co jej chodzi? Nie wiem, czasami ma takie dziwne chwile. Okej, Natalka, jestem bardzo głodna. No dobra, zrobię im coś. Co lubisz? Nie wiem, lubię spaghetti, lubię tortille. Yy, Okej, zrobię wam coś. Mogłam zrobić z rybą, a trudno.
Chcecie herbaty? Ja bym poprosiła. Ja też. Mamo, ja mam dzisiaj dentysta. O, a ja mam jutro. Super. Chociaż ja tak bardzo nie lubię tej denty- tego dentysty. No, ja też. Ja bym poprosiła jeszcze herbaty. Jeszcze wody. O, kawa z mlekiem? Ja lubię bez mleka. Okej. Ja wolę z mlekiem. Z mlekiem jest taka mleczna. Tak, bo to jest kawa. A posłodzić wam? Nie, nie trzeba. Ja nie lubię mle... Yy, takiej słodkiej. Mm, mi też dzisiaj nie trzeba. O, jakie ciepłe. O, mam tego bigosa. To nie jest bigos. To tortilla. Cześć! O, to znowu ona. Mogę coś zjeść? Kochanie, weź sobie ryż. Dzięki. A mi ktoś coś zrobi? Tak, kochanie. Kanapkę z sałatą. Ja sobie zjem tofu i rybę. Pyszne było. Hmm. Ej, czy mogę teraz iść do dentysty, mamo? Natalko, ale Martyna u ciebie jest. Pójdzie ze mną. Nie, kochanie. O, a ja jutro mam. No, może i masz, ale nie możecie chyba razem iść. No, mama mi pozwoliła. No, idziemy tam? Na basen, do? No. Masz kostium? Mam, chodźcie. No to co, masz ten kostium na sobie? No nie mam, jednak nie nałożyłam. Okej, ja też. Dzień dobry. Dzień dobry, macie bilety? Tak, mamy. Proszę zeskanować i odłożyć. Mhm. Oddaję, proszę. Dziękuję. I możecie iść dalej. No to najpierw się przebierzmy. Ja pójdę jeszcze do toalety. No chyba ja też. Nie, ja nie muszę. Oj! O, kogo rzeczy tu są? Położę tam. A, to, do, to są do kupienia. Dobrze.
Ja pójdę najpierw do toalety. O. Okej. Yy, nie wiem, w której szatni jest Martyna. A co jak do niej wejdę? Nie słyszałam tego za dobrze, więc pewnie w tej, więc wejdę do tej. A! Y, przepraszam, nie wiedziałam, w której jesteś. Gdzie ona jest? Tu. Jestem. Dobra, zapomnijmy o tym. Co tam jest? Okej. Ej, okej, idziemy na drugie piętro. Jedziemy, lecimy. A wiesz, bo ja mam psa. Gdzie jest właśnie twój pies? Gdzie jest Nela? Nela jest w ogródku. Masz psa. Okej, chodźmy. Tu jest jedzonko, tu pójdziemy później. Pierwsze z y, akwaparki. O, ja się boję. Czego się boisz? No wody. <laughs> Tam dalej jest fajna taka miejscówka. Zwierzątka. Wow! To pryska! To pryska! Tak, to pryska. <laughs> To pryska. Co się stało? To pryska! Chodź tu! Ale tu nawet nam woda do nóg nie sięga. A kotkom sięga do brzucha. To jest bardzo szybkie, włączmy to. Ale fajnie, to zjeżdżanie wygląda tak fajnie. Mhm. Kto pierwszy? Trzy, cztery. Ja byłam pierwsza. Nieprawda? Nie, ale teraz ja byłam pierwsza. Nie. Dobra, ja zagłosuję. Okej. Trzy, cztery. Ej, to akurat ty byłaś w tym niebieskim ubraniu. Tak, to ja byłam. Y. Chodźmy tam. Ej, no co ci odbiło? Fajne tamte dziewczyny. Właśnie nie są fajne. Jakieś dziwne są. Nie mają takiego ładnego stroju jak ja. Mają ładniejszy. Nie mają. Ten chłopak wydawał się dziwny. Mam tu sekret. Sekret? No? Gdzie?
Patrz, tam się coś otworzyło. Wow! To są przebrania? Tak, to są przebrania do teatru. Ale jakie to? Wróżki. A niby po co nam przebro... stroje wróżki? Nie wiem, no po prostu znam ten sekret. Okej, odłożę to. Albo wiesz, mam jeden sekret. Sekret? Tak, sekret. Chodź za mną, ale tam jest ciemno. Nie bój się. Wow, ale tu ładnie. Tak. Co to za miejsce? Moje prywatne. Prywatne? Tak. M- musisz się odsunąć. Pierwszy raz to będziesz widzieć. Przesuń się. Zwierzęta wszystkie z woli waszej. U- Stańcie na trony waszej wysokości. Wiktoria! Tak? Ty jesteś syren. Będziemy ci usoch- usługiwać. <clears throat> Co? Chcesz diament? Niech diament w twojej ręce się pojawi. Mam diamenta! I to magicznego. <clears throat> Elfy znik... znikajcie. Jak ty to zrobiłaś? Natalka, znikaj. Nie. Magio, znikaj. Jesteś wspaniała. Moja siostra kocha syreny. Co mi się stało? Czemu nie, czemu nie mam jednej nogi? Zaklęcie me, Magio, wracaj. Co się ze mną stało? Czemu nie miałam żadnej nogi? Elfy ci pomogą. Elfy, chodźcie do mnie. Usługujemy ci. Nie mam jednej nogi, jak jestem człowiekiem. Elfy, zostańcie. Syreno, znikaj. Obejrzę twoją nogę. Obejrzę ją z